Amerykański prezydent Donald Trump ma problem, problem większy niż wojna na Ukrainie czy wojna na Bliskim Wschodzie. Ten problem to publikacja listy Jeffrey'a Epsteina, amerykańskiego finansisty, człowieka z wyższych sfer, człowieka bardzo bogatego, ale równocześnie twórcy pedofilskiej siatki, z której korzystała amerykańska elita. Elektorat Donalda Trumpa wierzy, że ta lista istnieje, domaga się jej publikacji, no i coraz częściej ma wrażenie, że ich prezydent nie mówi całej prawdy.
Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu w sklepie S F D. Zabierz ze sobą na wakacje elektrolity rozpuszczalne w wodzie.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad stu pięćdziesięciu sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Stanowski, Andrzejczak i Dębski, Żulczyk, Matczak, Bojke, Pinkwart. czterysta stron tekstów w najnowszym magazynie Zero. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l.
osiemdziesiąta rocznica Obławy Augustowskiej. Koncerty, widowisko historyczne, wystawa. osiemnastego dwudziestego lipca. Szczegóły na obława augustowska kropka p l. Pamiętajmy o naszej historii.
Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych w oficjalnym komunikacie podał, że lista Jeffrey'a Epsteina, lista jego klientów nie istnieje i tak naprawdę nigdy nie istniała, a on sam, ten amerykański finansista, popełnił w więzieniu samobójstwo. To zupełnie inna narracja niż ta, która obowiązywała jeszcze kilka miesięcy temu, kiedy prokurator generalna opowiadała w telewizji Fox News, że ta lista jest i leży nawet na jej biurku. To też inna narracja niż ta, której do tej pory używali i tak naprawdę chyba cały czas używają wyborcy MAGA, wyborcy Donalda Trumpa, Partii Republikańskiej. Nic dziwnego, że padają pytania, nie mam z tą sprawą nic wspólnego, odpowiada na to niezmiennie Donald Trump.
President Trump, would you consider appointing a special counsel to investigate the Jeffrey Epstein investigation?
Co gorsza dla amerykańskiego prezydenta, że rozczarowania głównie nie kryją jego wyborcy. Wyborcy z ruchu MAGA, z Partii Republikańskiej, którzy są przekonani, że ta lista istnieje, no i że ktoś coś w tej sprawie zamiata pod dywan.
I feel really betrayed, and I feel really, really angry. Um, we have a president who tells us to move on from Epstein 'cause it doesn't matter. Are you guys still talking about this? Seriously? And yet he still talks about the, and yet he still talks about the twenty twenty election fraud. He talks about the Hunter Biden laptop. He talks about all this stuff from five, six years ago, and he tells us to move on from the Epstein trial or the Epstein case. I, people like me will not stop talking about this. I feel so betrayed and so angry. This is not what I voted for.
I'm concerned about being able to trust Donald Trump to keep his word. In his campaign, he said he was gonna let us know all of the facts about this. And now he's saying, go away, don't pay attention to it.
These Epstein files, we were told that they was going to be released. There was this client list that was going to be released. And the fact that it's suddenly gone away and he's trying to gaslight us is like a punch in the gut to uh, MAGA.
Bo sprawa Jeffreya Epsteina jest niewiarygodna. Trudno odróżnić tu, co jest prawdą, co jest teorią spiskową. Jedno jest pewne, że wyborcy Donalda Trumpa, wyborcy ruchu MAGA twierdzą, że to jest właśnie taka sprawa, która pokazuje, jak działała Ameryka, jak działały amerykańskie elity, które mogły wszystko, mogły nawet tworzyć pedofilskie czy korzystać z pedofilskich siatek bezkarnie, że nie było tu mowy o żadnym podporządkowaniu się ani normom prawnym, ani normom moralnym. No i właśnie dlatego powstał ruch MAGA, żeby ujawnić to całe zepsucie, tą całą niemoralność. Właśnie dlatego ludzie w, z tego ruchu głosowali na Donalda Trumpa, który miał być no, takim mieczem Damoklesa, który miał spowodować, że to, co do tej pory było skrywane, wreszcie zostają, zostanie ujawnione, a winni temu zostaną ukarani, bo wyborcy Partii Republikańskiej wierzyli, że to głównie elity związane z demokratami są tymi zepsutymi właśnie Amerykanami i to przeciwko nim była ta krucjata, na której czele stanął Donald Trump. No i teraz się okazuje, że to chyba nie do końca tak, że Donald Trump być może nie chce tego ujawnić, być może nie może. Pojawiają się takie sugestie, że on sam może był w całą aferę zamieszany. Sam amerykański prezydent mówi oczywiście, że nie miał z tą aferą nic wspólnego i nie tylko mówi, na miliardy dolarów pozwał Ruperta Murdocha, właściciela gazety Wall Street Journal, właśnie za to, że jego gazeta opublikowała taki domniemany list, który Donald Trump miał wysłać do Jeffreya Epsteina na jego pięćdziesięciolecie, na pięćdziesiąte urodziny. Na tym liście dodatkowo jest jakiś rysunek nagiej kobiety, co oczywiście też tworzy kontekst całej tej sytuacji, całej tej afery. Ale to nie wszystko. Dodatkowo Donald Trump poprosił prokurator generalną, aby ta Zwróciła się do sądów, aby ujawnić wszystkie dokumenty związane z aferą Epsteina. Czy to będzie możliwe, o tym zdecydują sądy, ale takie ruchy Donald Trump wykonuje właśnie po to, żeby powiedzieć wyraźnie, nie mam z tym nic wspólnego. Tylko problem z Donaldem Trumpem polega właśnie na tym, że on często zmienia zdanie i często mówi rzeczy, które są sprzeczne. Wiemy na pewno, że Donald Trump znał Jeffrey'a Epsteina, że przyjaźnili się czy znali się w młodości. Nie wiemy, jaka to była zażyłość. Donald Trump mówił różne rzeczy o Epsteinie, no i nie ma żadnych dowodów, to trzeba wyraźnie powiedzieć, że amerykański prezydent jest w jakikolwiek sposób bezpośrednio związany z tą p***ską aferą. Charakterystyczne, że Elon Musk, kiedy rozpadł się jego sojusz z amerykańskim prezydentem, z Donaldem Trumpem, napisał na platformie X, że wkrótce wybuchnie bomba, że Donald Trump jest na liście właśnie Epsteina. No i później bardzo szybko ten swój wpis skasował, także dalszego ciągu tego nie było. A sama afera, w której nie wiemy dokładnie, co jest teorią spiskową, a co jest faktem, no jest opisywana szeroko oczywiście w amerykańskich mediach. I co wiemy na pewno? Wiemy na pewno z zeznań świadków, z zeznań ofiar oraz z list osób, które były przewożone przez samoloty Epsteina, że właśnie on, Jeffrey Epstein i jego partnerka Ghislaine Maxwell utworzyli coś w rodzaju takiej siatki pedofilskiej, siatki, która polegała jej działalność na tym, że werbowali młode dziewczyny w wieku piętnastu czternastu lat po to, aby zaspokajały one potrzeby seksualne ich przyjaciół, czyli ludzi z amerykańskiej elity. Tym wszys- tym wszystkim są jeszcze symbole, na przykład samolot, który przewoził te dziewczyny z Nowego Jorku na wyspę, prywatną wyspę Jeffrey'a Epsteina na Karaibach, nazywał się Lolita Express, co jest oczywiście bezpośrednim nawiązaniem do powieści Władimira Nabokowa Lolita o związku starszego mężczyzny z nieletnią dziewczyną. Więc nie ma w tym przypadku. Ta wyspa na Karaibach jest dzisiaj nazywana przez amerykańskie media zresztą wyspą pedofilii. Wiemy z tych zeznań, czy domyślamy się, kto tam bywał. Ta lista jest no, co najmniej kilkunastoosobowa. Wiemy, że na tej wyspie bywał były prezydent Bill Clinton, że był tam były premier Wielkiej Brytanii Tony Blair, że był tam Woody Allen, że był tam Alec Baldwin, ludzie ze świata kultury, ludzie ze świata filmu, ale oczywiście również politycy. Powtarzam jeszcze raz, to są dane Niepełne. To są dane, które są jedynie z zeznań świadków i z list opublikowanych z listy pasażerów samolotu. Cały czas nie wiemy, czy istniała i czy gdzieś jest ta lista gości, którą posiadał sam Epstein. Jedyną osobą, która została skazana za tą aferę, była wspomniana już Ghislaine Maxwell, partnerka Epsteina, osoba, która, jak udowodniono, właśnie werbowała te młode dziewczyny, przekonując je, że dzięki temu osiągną jakąś wielką karierę albo płacąc im pieniądze. Ona jest skazana. Sama sprawa skazania Jeffreya Epsteina to jest też historia, która gdzieś tam ociera się o teorie spiskowe. Mianowicie proces Jeffreya Epsteina już ruszył, on sam przebywał w więzieniu, w jednoosobowej celi, no i ni mniej, ni więcej, tylko według śledczych, według amerykańskiej policji popełnił w tej celi samobójstwo. Ci strażnicy, którzy wtedy byli w więzieniu, którzy mieli go pilnować, zostali skazani za niedopełnienie obowiązków, no ale większość ludzi nie wierzy oczywiście, że to było samobójstwo. Uważają, że to było zabójstwo, które miało na celu właśnie to, aby nie dopuścić do ujawnienia pełnej listy klientów, których obsługiwała ta siatka Jeffreya Epsteina. Jak było naprawdę, nie wiemy. Może się kiedyś dowiemy. W każdym razie Amerykanie wierzą bardziej w tą teorię spiskową. Agencja Reuters opublikowała dane, z których wynika, że aż sześćdziesiąt trzy procent badanych uważa, że władze amerykańskie próbują zamieść tą sprawę pod dywan, że nie dają pełnej wiedzy o tym, co tam się działo i nie dają pełnej dokumentacji. Czy tak jest naprawdę, też tego nie wiemy. W każdym bądź razie z zeznań tych świadków, którzy pojawiają się w procesach, którzy pojawiali się w, w mediach, wynika, że na tej wyspie Epsteina były wszędzie zainstalowane kamery, więc myślę, że gdzieś tam są dowody bezpośrednie, kto tam był i w czym brał udział.
Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu w sklepie S F D. Zabierz ze sobą na wakacje elektrolity rozpuszczalne w wodzie.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad stu pięćdziesięciu sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Stanowski, Andrzejczak i Dębski, Żulczyk, Matczak, Bojke, Pinkwart. czterysta stron tekstów w najnowszym magazynie Zero. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l.
osiemdziesiąta rocznica Obławy Augustowskiej. Koncerty, widowisko historyczne, wystawa. osiemnastego dwudziestego lipca. Szczegóły na obława augustowska kropka p l. Pamiętajmy o naszej historii.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.